Witaj. Te afirmacje zostały stworzone, aby wspierać Cię w wewnętrznej przemianie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się rozluźnia, a umysł staje się coraz cichszy. Wchodzisz teraz w stan wewnętrznego spokoju, otwierając się na pozytywne zmiany. Zaczynamy. Z łatwością przyciągam do swojego życia coraz więcej pieniędzy i dobrobytu. Jestem otwarty na nowe źródła dochodu i pozwalam sobie na finansowy rozwój. Każdego dnia staję się bardziej świadomą i dostrojoną do obfitości osobą. W moim życiu pieniądze krążą swobodnie, wspierając moje marzenia i potrzeby. Zasługuję na bogactwo i pozwalam sobie je z wdzięcznością przyjmować. Moja relacja z pieniędzmi jest zdrowa, oparta na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Czuję się spokojnie i pewnie, wiedząc, że mam wszystko, czego potrzebuję. Pieniądze przychodzą do mnie w sposób lekki, naturalny i zgodny z moimi wartościami. Każdy dzień przynosi mi nowe możliwości finansowe, które z radością wykorzystuję. Jestem twórcą mojego bogactwa i świadomie buduję swoją finansową przyszłość. Wybieram życie pełne dostatku, spokoju i wolności finansowej. Moje działania są skuteczne i prowadzą mnie do coraz większego sukcesu. Obfitość jest moim naturalnym stanem i pozwalam sobie jej doświadczać na co dzień. Z wdzięcznością przyjmuję każde dobro, które do mnie przychodzi. Moje myśli są ukierunkowane na dobrobyt, co przynosi realne rezultaty. Zarabianie pieniędzy jest dla mnie łatwe, przyjemne i zgodne z moją pasją. Moja wartość wewnętrzna przekłada się na wartość, jaką otrzymuję w świecie zewnętrznym. Cokolwiek robię, prowadzi mnie to do większego bogactwa i satysfakcji. Otaczają mnie ludzie i okoliczności sprzyjające finansowemu wzrostowi. Mam prawo żyć w dobrobycie, bez wyrzutów sumienia i ograniczeń. Zasługuję na wszystko, co najlepsze również pod względem finansowym.
Każdy krok, który podejmuję, przybliża mnie do życia pełnego obfitości. Z radością przyjmuję pieniądze i z mądrością nimi zarządzam. Jestem bezpieczny finansowo i czuję wewnętrzny spokój. Moje zasoby stale rosną, a ja mądrze z nich korzystam. Pieniądze są narzędziem dobra w moim życiu i życiu innych ludzi. Moje serce i umysł są otwarte na przyjmowanie obfitości ze wszystkich stron. Posiadam zdolności i talenty, które przynoszą mi finansowe korzyści. Doceniam wszystko, co mam i dzięki temu przyciągam jeszcze więcej. Żyję w harmonii z przepływem pieniędzy i zaufaniem do życia. Z każdym dniem rozwijam się i zwiększam swoje możliwości finansowe. Obfitość finansowa jest moim naturalnym prawem, przyjmuję ją z pokorą i radością. Moje życie jest pełne dostatku, zarówno materialnego, jak i duchowego. Wiem, że mam wszystko, czego potrzebuję, by osiągnąć finansowy sukces. Każda złotówka, którą zarabiam, przychodzi do mnie z radością i lekkością. Pieniądze wspierają moje marzenia, cele i styl życia, który świadomie wybieram. Jestem gotów na więcej, więcej pieniędzy, więcej możliwości, więcej dobra. Moje decyzje finansowe są mądre, spokojne i pełne wewnętrznej mocy. Pieniądze przychodzą do mnie przez wiele harmonijnych źródeł. Z wdzięcznością dzielę się obfitością, która do mnie napływa. Każdy dzień daje mi szansę na finansowy rozwój i spełnienie. Jestem magnesem na pozytywne zmiany i bogactwo w każdej postaci. Moja wartość rośnie z każdym doświadczeniem, jakie zdobywam. Cieszę się każdym przejawem dostatku, zarówno dużym, jak i małym. Z ufnością patrzę w przyszłość, wiedząc, że jestem prowadzony ku bogactwu. Moje życie jest pełne finansowych cudów, inspirujących niespodzianek. Uwalniam stare przekonania o braku i wybieram świadomość obfitości.
Jestem w pełni gotów, by przyjąć więcej, niż kiedykolwiek wcześniej. Pieniądze są moim sprzymierzeńcem w tworzeniu życia pełnego pasji i radości. Z każdym oddechem przyciągam więcej światła, spokoju i finansowego dobrobytu. Moje życie obfituje w coraz lepsze okazje do pomnażania pieniędzy. Pieniądze są dla mnie narzędziem wolności, radości i rozwoju. Każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie w stronę większego bogactwa. Jestem wdzięczny za każdy przejaw finansowej obfitości, który mnie spotyka. Ufam, że wszechświat wspiera mnie w realizacji moich celów materialnych. W moim sercu panuje spokój, a moje finanse odzwierciedlają ten wewnętrzny stan. Pozwalam sobie zarabiać więcej, łatwiej i z większą przyjemnością. Bogactwo i bezpieczeństwo finansowe są naturalną częścią mojego życia. Z każdym dniem moje finanse stają się coraz bardziej stabilne i obfite. Moja energia jest zgodna z częstotliwością dostatku i sukcesu. Otwieram się na nowe strumienie dochodu, które przychodzą do mnie z lekkością. Moje bogactwo rośnie w zgodzie z moim sercem i wartościami. Potrafię mądrze zarządzać pieniędzmi, co przynosi mi spokój i radość. Mam dostęp do nieskończonych zasobów, które czekają, bym z nich skorzystał. A moje życie finansowe rozwija się w piękny i harmonijny sposób. Jestem wart a każdej dobrej rzeczy, jaka do mnie przychodzi. Z wdzięcznością przyjmuję dobrobyt, który płynie do mnie z różnych źródeł. Finanse przychodzą do mnie wtedy, gdy jestem w zgodzie ze sobą. Każde moje działanie przynosi mi korzyści finansowe i emocjonalne. Mam moc tworzenia życia pełnego bogactwa, szczęścia i spokoju. Mój umysł jest skupiony na rozwiązaniach i możliwościach wzrostu. Z każdym dniem staję się bardziej niezależny finansowo. Moje zarobki rosną proporcjonalnie do mojego zaangażowania i radości. Obfitość otacza mnie ze wszystkich stron i wpływa na każdy aspekt mojego życia.
Czuję się komfortowo i pewnie, mając coraz więcej pieniędzy do dyspozycji. Wiem, że moje bogactwo wspiera również innych ludzi i świat wokół mnie. Moje serce jest otwarte na przyjmowanie i dzielenie się dobrobytem. Pozwalam sobie doświadczać finansowej swobody bez lęku i ograniczeń. Pieniądze są naturalnym efektem mojej kreatywności i pracy z pasją. Z każdą chwilą wzrasta moje poczucie wartości i finansowej mocy. Otrzymuję pieniądze za to, co naprawdę kocham robić. Moje życie staje się coraz bardziej komfortowe, dostatnie i spełnione. Każdy przelew, prezent i niespodziewany zysk wzmacnia moje poczucie obfitości. Jestem gotowy, a na większe wpływy, większą radość i większy spokój. Moja hojność i wdzięczność otwierają drzwi do jeszcze większego bogactwa. Moje finanse rozwijają się z lekkością, zgodnie z naturalnym rytmem życia. Z każdym dniem czuję się bardziej zasobny i wspierany przez wszechświat. Przyciągam obfitość, bo jestem jej świadomy i otwarty na jej przyjęcie. Moja intuicja prowadzi mnie ku wyborom, które przynoszą mi finansowe korzyści. Bogactwo to mój naturalny stan i pozwalam sobie go w pełni doświadczyć. Jestem źródłem wartości, która przekłada się na pieniądze i sukces. W moim życiu jest miejsce na luksus, wygodę i wewnętrzny spokój. Moje konto bankowe rośnie, a ja czuję się coraz bardziej pewnie i bezpiecznie. Zasługuję na dochód pasywny, który daje mi wolność i radość. Moje działania są skuteczne, przemyślane i prowadzą do finansowej równowagi. Otwieram się na bogactwo, które płynie do mnie nawet w nieoczekiwanych formach. Finanse są moim sprzymierzeńcem, wspierają mnie w tworzeniu życia marzeń. Pieniądze pomagają mi być sobą, realizować misję i żyć w pełni. Moje życie finansowe to piękna podróż, w której z wdzięcznością uczestniczę. Wybieram obfitość, spokój i sukces jako naturalne elementy mojego istnienia.
A teraz weź głęboki wdech i z wydechem łagodnie powróć do chwili obecnej. Pozostań jeszcze przez moment w tej spokojnej, obfitej energii. Aby wzmocnić efekt afirmacji, słuchaj tej medytacji codziennie przez dwadzieścia jeden dni. Pamiętaj, nawet najmniejszy krok każdego dnia przybliża cię do życia, o jakim marzysz. Jeśli ta medytacja była dla ciebie pomocna, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań. Do usłyszenia w kolejnej medytacji. Niech obfitość towarzyszy ci każdego dnia.